Cześć moi drodzy, dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, ponieważ zrobimy sobie mały unboxing. Na YouTubie jest dosyć dużo filmów odnośnie tego sprzętu, no ale cóż, dla mnie będzie to pierwszy odcinek i zobaczymy, jak to przyjmiecie. Czy będziecie chcieli więcej takich filmów, dajcie znać w komentarzu poniżej oraz oczywiście łapeczka w górę. Co to będzie za sprzęt, to już się za chwilę okaże. Lecimy z tym! A jak już polecieliśmy, pewnie zastanawiacie się, co tutaj gadająca głowa robi na tym kanale, ale ten sprzęt będzie mi służył przede wszystkim do tego, aby filmy z paralotni, z latania były jeszcze lepsze. Także kochani, nie ma co przedłużać, otwórzmy tajemniczą paczuszkę. Paczka dotarła do mnie ze sklepu RTV Euro AGD. Oczywiście nie jest to żaden fragment sponsorowany. Po prostu mieli korzystne raty 0%, które polecam. To jest chyba jedyna słuszna opcja, jeżeli chodzi o wzięcie kredytu. Dobra, ale trzeba by to jakoś otworzyć. A, tu mam w sumie jakiś sprzęt, dobra. Także otwórzmy sobie tę oto paczkę. Także kochani, 3, 2, 1. Co my tu mamy? Haha. Tak, jest to DJI OSMO Pocket trójeczka. Fajna kamerka z gimbalem. Jeżeli chodzi o wszystkie specyfikacje i tak dalej, nie będę Was tym zanudzał, ponieważ tych filmów na YouTube jest naprawdę masa. I to w języku polskim i angielskim. Nie wiem jaki tam jeszcze. W kazachskim powiedzmy. Co mnie najbardziej interesuje? Najbardziej interesuje mnie, co znajduje się w środku, a zamówiłem dosyć duży zestaw Creator Combo. Także co, nie przedłużajmy. Otwórzmy tę paczkę. Jakaś ta kamera jest coś. Folijka. No i co, dajcie sami znać w komentarzu, co myślicie o jakości wideo na tym kanale. Ogólnie jeżeli chodzi o sprzęt do nagrywania, to używam kilku kamer. Ostatni film powstał przy tej kamerze, którą się teraz nagrywam, czyli Fuji X-T4. Wcześniej były również ujęcia z kamery 360, czyli jest to Insta360 One R, tak dobrze pamiętam.
No ale żadna z nich nie oferowała mechanicznej stabilizacji, ponieważ Osmo ma oczywiście stabilizację, ale jest to stabilizacja cyfrowa. No ale jeżeli chodzi o płynne ujęcia, to nie ma jak mechaniczna stabilizacja, wiadomo. Co mam w środku? No, nieważne. Mamy tak. Paczuszka numer 1. No wiadomo, jakieś instrukcje obsługi, ale kto dzisiaj czyta instrukcje obsługi? Jakieś kody QR, instrukcje w różnych językach, kolejna instrukcja. A tu co mamy? O, pierwsza niespodzianka, bo nie wiem, co to jest, ale już otwieram. Sygnowany oczywiście chińską firmą DJI, ale nie powiem. Robią robotę i nie mają sobie równych. Czy to chodzi o drony, czy teraz, no jeżeli chodzi o Pocketa trójkę, z recenzji, które już... Aha, to są naklejki. Z recenzji, które już sam oglądałem na YouTubie, na innych kanałach, no to jest to połączenie, inaczej, jest to coś pomiędzy lustrzanką a telefonem na przykład, nie? Jeżeli chodzi o jakość nagrywania. Kartonik odłożymy na bok na razie. Także zobaczymy, no zobaczymy, bo powiem szczerze, no ostatnio nagrywałem Fujikiem, ale raz, że nie ma tej stabilizacji, a dwa, no ciężkie to wszystko jest. No, na paralotni będzie na pewno <laughs> ciężko nagrywać Fujikiem. Już ogólnie myślałem o tym, żeby jakiś tam uchwyt sobie zrobić czy coś, no ale podarujemy sobie i postaram się zamocować Osmo uprzęży, dzięki czemu jakość wideo powinna być lepsza. Dobra, co my tu mamy? Jakieś takie różne naklejki. Mało ważne, to na pewno jest najmniej interesujące, zarówno dla mnie, jak i pewnie dla Was. Więc sprawdźmy dalej, co my tu mamy. Ok. W tym kartoniku znajduje się, znaczy ja już widzę, co to jest. Jest to osłona kamery plastikowa, ale jakość plastiku naprawdę fajna, taka trochę gumowana. Można sobie tutaj schować dedykowany obiektyw szerokokątny do tej kamery. Tu można włożyć dodatkowy mikrofon. W zestawie combo przychodzi nam DJI Mic dwójeczka. I filtry ND można tu jeszcze schować, których nie posiadam. No chyba że się zaskoczę i dorzucili mnie do paczki. Co wątpię. No i najważniejsze, moi drodzy, najważniejsze.
Kurczę, aż sam się nie mogę doczekać, jak to będzie funkcjonować, jak to będzie chodzić. Dobra, dostajemy taką oto saszetkę. Trochę jak taka podróżna saszetka na pastę i szczoteczkę do zębów. Kto używa, ten wie. Ok, i co mamy w środku? Otwieramy. Dobra, może zacznijmy od tyłu. Czyli jest kabelek USB-C, USB-C. W tym małym woreczku mamy... Aha! Tu już mamy pierwszy znak, że jest to wersja combo, ponieważ jest to dead cat do Majka dwójeczki. Mamy smyczkę, żeby kamery nie zgubić, chociaż jeżeli będę używał jej na paralotni, to podejrzewam, że zrobimy troszeczkę mocniejsze mocowanie niż to. Tu mamy, jest to dodatkowa nakładka z funkcją jakby powerbanka i z wyjściem USB-C z boku albo z tyłu, może bardziej z tyłu niż z boku. I na gwincik do statywu wejście. Co mamy dalej, kochani? O, jest! Jest DJI Mic dwójeczka, ale maleńki, kurczę. Aktualnie używam Hollylandów, z których jestem oczywiście bardzo zadowolony. Ale ten jest taki jakiś maciupki. No i fajna ta przezroczysta obudowa, gdzie widać całą elektronikę w środku. Co mamy dalej? Aha, już się domyślam, to będzie tak jakby przedłużka. Oczywiście również z gwintem pod statyw. Być może na paralotni. No, zobaczymy. Zobaczymy. Co tu mamy dalej? Aha, tu już widzę. To jest mały tripod. Z tego co wiem. Tak. Mały statywik. Fajny, taki poręczny. I to jest wszystko takie fajne właśnie gumowane. Widać, że to jest dobra jakość, nie? Go można właśnie sobie, o, przykręcić powiedzmy do tej przedłużki samej kamery. Co mamy jeszcze w zestawie? Aha, dobra, tego nie będę wyciągał. Jest to magnes, żeby sobie majka podpiąć. O, tak jak ja tutaj mam Hollylanda właśnie też na magnesie. Dobra, też nie będę wyciągał, albo dobra, wyciągnę. Jest to obiektyw szerokokątny do kamery. I z tego, co widziałem na innych kanałach, to jest on fajny na magnesik. Że po prostu... No i dobra, tu już chyba nic nie mamy. Majeczka sobie na razie tu zostawię. No i sama kamera. Kurczę, powiem szczerze, Nie jest za ciężka. Jest taka w sam raz, bym powiedział. No, jakość wykonania na pewno jest bardzo dobra. I co tu jest istotne, moi drodzy? Dostajemy świetny dwucalowy ekran, który jest obracany. I o, kamera od razu się włącza. Podejrzewam, że trzeba będzie zrobić wszystkie aktualizacje i będzie trzeba aktywować kamerę. I kamera wyłączona. No świetna sprawa, naprawdę tak proste, tak poręczne, że no DJI po prostu robi robotę. Kochani, nie będę Was zanudzał funkcjami tej kamery i tak dalej, bo jest tego cała masa i nagrywanie w V-logu w 10 bitach i nagrywanie 4K w 60 klatkach. I jeżeli chodzi o test kamery, to myślę spotkamy się już w kolejnych filmach, gdzie pokażę Wam dokładnie, jaki obrazek z tej kamery wychodzi. Porobię sobie te wszystkie aktualizacje, sparuję tą kamerę z mikrofonem, no i zobaczymy w praktyce, jak ta kamerka działa i co tą kamerką będziemy mogli nagrać. Także słuchajcie, no nie chcę przedłużać. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie zobaczyć filmy na najwyższym poziomie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Być może w powietrzu. Hej!
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Dobra. Dobra. Jeszcze raz. Kochani, nie ma co przedłużać. Jeżeli chodzi o wszystkie funkcje tej
One, tell you one.